Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale, na Kreatywny Świat Alicji. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda moja torba na świąteczne prezenty. Jest ona dość spora, dlatego tutaj użyłam takich papierów, jak możecie zobaczyć, trzydzieści na trzydzieści. Zaraz Wam bliżej ją pokażę. Ale zanim Wam pokażę ją bliżej, chcę Wam powiedzieć jeszcze trochę, jakich papierów użyłam. A mianowicie pierwszy tutaj ten granatowy, to są papiery typowo actionowe. Kolejna jest zwyczajna biała baza i tutaj ten najbardziej odznaczający się to jest z kolekcji Lemon Craft i to jest Joy to the World. I powiem Wam, że te papiery robią praktycznie całą robotę, bo tutaj, jak możecie zauważyć, malutkie jedynie dodatki, które są i już od razu mamy piękną, gotową torbę lub mm, kartkę, w zależności jaką pracę tworzymy. Ale jeszcze pokrótce Wam powiem, jakich wykrojników użyłam. Tu mamy akurat gwiazdę betlejemską. Kolejny jest wykrojnik taki bardzo dość strojny. To jest tutaj ta ramka, to jest zrobiony shaker. Kolejny, żeby wyciąć tutaj tą ładną ramkę w środku. I ostatnie wykrojniki, a mianowicie to są tego typu gałązki z choinki. Z bliska torba wygląda tak i zacznijmy może od kwiatuszka. Kwiatuszek jest zrobiony przeze mnie z foamiranu, jest potuszowany niebieskim tuszem, który był kupowany w Actionie. Środeczek, tu jest dodany taki błyszczący diamencik i dodane są jeszcze gałązki choinkowe z wykrojnika, które Wam wcześniej pokazywałam. Tutaj wyżej mamy zrobiony shaker, jak widzicie. I tutaj w środku w tym shakerze mamy malutkie niebieskie serduszka plus białe gwiazdki. I on jest zrobiony z tej strojnej serwetki, którą Wam wcześniej pokazywałam i wycięty jest tutaj środeczek, taki kwadracik. Przyozdobiony ten shaker jest podobnie, czyli tutaj mamy dwa kwiatuszki z foamiranu plus gałązki choinkowe i dodany jest jeszcze tutaj taki renifer. Tutaj na górze mamy napis Wesołych Świąt. On jest z latarni morskiej. Tutaj na górze też mamy kwiatuszka z foamiranu i gałązki choinkowe. I na bokach dodałam jeszcze takie większe diamenciki. I ostatni element, tak żeby taki był trójwymiarowy, trochę ten obrazek, zrobiony jest jakby w ramce. Wycięłam część po prostu w papierze, taką falbankę.
Umieściłam na niej piankę i jest tak troszkę taki wypukły kształt. No i tak prezentuje się cała ta torba. Ona jest, tak jak Wam mówię, dość spora. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobało. Ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu. Życzę Wam zdrowych, wesołych świąt i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Pozdrawiam!